Dobra.
O, tak, słucham.
Halo, witam.
Halo.
Dzwonię w sprawie lodówki, to jest aktualne z O L X-a?
Tak, tak, aktualne.
A pan mi powie, kiedy jest do odbioru ta lodówka?
No ja jestem w domu cały czas, bo ja teraz urlop mam aktualnie.
A, a pan mi powie, zmieści się tam ciało?
Nie, ciało się nie zmieści, jest za małe.
Ale na psa, na owczarka niemieckiego. Bo mi owczarek, bo mi wczoraj owczarek wykitował.
Nie, nie mam... Nie,
Nie mam jak go pochować i muszę go wsadzić do lodówki, żeby się ciało nie rozłożyło.
nie, no raczej się nie zmieści.
Nie zmieści się.
Nie.
A na pewno?
No na pewno.
A pan mi powie, jakieś warzywa czy ketchup pan dorzuci do tej lodówki, jakbym kupił?
Tak, pełna jest.
Jakieś jajka?
No.
Jakieś piwko?
No, oczywiście.
Ale ono już jest wypełniona już?
Tak, no naprawdę, no mówię panu.
A jakie piwo tam jest w tej lodówce?
Wszystkie.
Eee, tyckie! Spierdalaj, biedaku.
No, dla jednego bieda, dla takiego debila jak ty to było idealne, no nie?
E, powiem panu tak, e, najlepsze piwo to jest tak, Korona Carlsberg, a nie jakieś tyskie. Tyskie to ja poż...
Ale szczerze, chuj mnie to interesuje. Po chuj do mnie dzwonisz, człowieku.
No. No to gościu, po co tyskie kupujesz, gościu? Ty jesteś jakiś biedny człowieku? No, będzie mnie wkurwiał. Tyskie w lodówce, człowieku, wypierdalaj. Dobra, lecimy dalej.
Halo?
Halo, witam.
Witam.
Dodzwoniłem się do pana Ryśka.
Tak?
Dzwonię w sprawie alufelgi, to jest aktualne?
A jakie, jakie dokładnie?
O, alufelgi szesnaście, myślnik mam cztery razy sto osiem E trzydzieści siedem.
To te cza- czarno-srebrne takie?
Tak, czarne. Za dziewięćset osiemdziesiąt złotych.
No one są z polerowanym rantem takie, tak? Czarny tam jakby środek i to są tak, tak.
Nie no. Środek jest srebrny.
Eee, zaraz, nie, wydaje mi się, że one są chyba tam są za, to są te czarne i srebrny jest jakby, jak się patrzy od przodu są srebrne.
Aha. A pan mi powie, pan jest handlarzem felgowym?
Polerowane. A dlaczego się pan pyta?
No tak z ciekawości, bo ja nie wiem, czy handlarz to jest uczciwy i czy kupywać od niego.
No oczywiście.
A pan jest handlarzem felgowym, tak? One są nowe czy używane te felgi?
One są używane.
Aha. A ile lat były używane, pan mi powie?
A wie pan co, ja nie wiem, ja je kupiłem w Niemczech, od prywatnej osoby kupiłem.
Aha. A pan mi powie, do paczkomatu by pan mi je wysłał? Te felgi?
Nie można, paczkomatem się nie da.
Czemu się nie da?
Halo?
No bo się nie da. No bo nie da się.
Nie no, da się, bo ja odbierałem kołpaki w paczkomacie.
Aha.
To wysłałby pan?
Nie.
Ja tam za przesyłkę wszystko bym zapłacił.
Ale nie można do paczkomatu.
No kurwa, jak nie można, jak można, bo ja wysyłałem, chamie ty jeden. Będziesz mówił, że się nie da, jak się da, człowieku.
Człowieku,
Chcesz mnie...
dlaczego ty do mnie, dlaczego ty do mnie mówisz chamie, co?
No bo ja pan się nie zgodził wysłać do paczkomatu, tak?
Ale dlaczego ty dla mnie nazywasz chamem, gościu?
No bo dla mnie to jest chamstwo, więc mogę pana nazwać chamem, to nie jest obraza.
A czy ty rozumiesz, człowieku, że nie można do paczkomatu włożyć felg?
A rozumiesz, że można, bo jest tyle...
Wiesz, jaki jest, wiesz, jak, wiesz, jaki jest paczkomat?
Normalnie fo...
Widziałeś paczkomat kiedykolwiek? Wiesz, ile mają rozmiar felg?
Widziałem, u, u mnie, u mnie jest taki sklep A B C i tam jest paczkomat. Widziałem paczkomat, jak wygląda. Bo ja wysyłałem już.
Posłuchaj. Posłuchaj. Nie jestem dla ciebie chamem i nie życzę sobie, żebyś tak się do mnie odzywał.
Nie no, to było chamskie, co pan zrobił. Że pan odmawia wysyłki do paczkomatu. Dla mnie to jest chamstwo, panie Ryszardzie.
Ale pan nie rozumie tego, że nie można wysłać czegoś do paczkomatu.
Ale...
Niech pan zadzwoni sobie na O L X, niech pan się dowie, że do paczkomatu się nie wysyła felg. Niech pan sobie zadzwoni na O L X, ja tego nie wymyśliłem, rozumie pan?
A... A, bo, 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 bo. A pan rozumie, że da się wysłać, bo ja wysyłałem już?
To niech pan sobie znajdzie takiego kogoś, którego pan nie znajdzie.
No. I pan mówi, żeby do pana chama, żeby chamem pana nie nazywać?
Pan się...
To jest po chamsku pan robi.
Krzysiek, przestań rozmawiać z jakimś...
Dobra, ja...
A co to tam za koleś się odzywa? Daj mi go do telefonu. Daj mi go, daj mi go do telefonu.
Gówno, może pan się zamknąć już więcej tutaj nie dzwonić. Do widzenia.
O, jeszcze się babsko wtrąca. No.
Babsko, ty.
No.
Kutasie.
A... Kutasem to jesteś ty.
Wiesz...
Kutasie? Kutasie? Ale dowaliła ty. I oni mówią, żeby ich nie obrażać, jak ona do mnie powiedziała kutasie, ty. Dzwoni. Halo.
Słuchaj sobie, znajdę cię. Na pewno tak tego nie zostawię, wiesz o tym, nie?
E, twój kolega powiedział do mnie, że jestem kutasem.
Dobra, zamknij ryj, znajdę cię, zobaczysz, kurwa, i tak to się nie skończy. Spadaj, frajerze.
No, jak chcesz mieć zęby wybite, to szukaj.
Dobra, pałuj się.
No, pałować to cię będzie policja, jak cię zgłoszę, ty chamie, co ty robisz. <laughs> Ale jaja.
Halo?
Halo, witam.
Dzień dobry.
Dzwonię w sprawie tego złomu, co pan wystawił, Land Rover Discovery jeden. To,
Już.
to jest aktualne?
Halo?
Halo?
Halo, co pan chce wiedzieć o tym samochodzie?
Janusz.
Yy, pan mi powie, czy opony są letnie, czy zimowe założone?
Tam są terenowe, typowe.
Aha.
Kostka terenowe, bo to był samochód, proszę, bo ja mam trzy samochody, nie jeden.
Aha. Aha, to cieszę się, że pan ma.
Ja, ja proszę, proszę pana, e, ja poluję, znaczy polowałem.
No, halo.
I, i ten samochód miał być do renowacji, do, do odrestaurowania.
Aha. Aha. A ile się panu zwierząt udało zabić?
No, trochę, po parę lat poluję, także to wiem.
To z pięćset zwierząt pan zabił, czy więcej?
No nie wiem, <laughs> nie liczę. Najpierw hoduję, a potem...
Aha. Halo?
Halo, halo, no i proszę pana, i ja zachorowałem. Dwa lata temu, proszę pana, zostałem sparaliżowany, ja jestem poszczepionkowym.
To od szczepionki pan dostał paraliżu.
Tak, tak. I to czterokończynowego takiego, wie pan, że miałem nie żyć, ale jakoś się wydrapałem.
Aha. Aha.
Teraz na razie rok, rok czasu byłem w ogóle.
Powiem panu, że ja się zaszczepiłem i mi ten, paznokcie spróchniały na nogach. Ja mi po szczepionce paznokcie z nóg poodpadały, nie mam paznokci w ogóle.
A no widzi pan, no tak to, to jest.
A pan ma paznokcie, czy pan nie ma?
Jak, jak?
Pan ma paznokcie, czy pan nie ma? Bo mi odpadły po szczepionce.
Nie, ja paznokcie mam, tylko że ja czterokończynowe, bo to jest taka Julia Beretta, ta choroba, to jest czterokończynowy paraliż. Także ja życie zaczynałem od nowa, uczyłem się u, przewracać na łóżku, siadać, bo ja nic nie umiałem, byłem tak słaby. Ja po trzech, po trzech miesiącach w ręku, proszę pana, pół kila nie utrzymałem, łyżki nie mogłem utrzymać, nie karmiono.
Aha. Aha.
No, miałem nie.
Poczeka pan, ja za chwilę do pana oddzwonię, bo mi tu już dziewczyna coś gada.
Dobrze, no dobrze, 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 dobrze.
Pozdrawiam pana, za chwilę zadzwonię. A przecież ja mu nic złego nie robiłem, to co wy piszecie o zostawieniu go? Ja z nim gadałem o szczepionkach i nic więcej mu nie robiłem. Wy jesteście jacyś nienormalni?